Pojawia się pytanie, czy szalony reporter próbuje sprawić, żeby Krzysztof Stanowski stracił swoje współpracę. Film Buddy dostępny już nie tylko w kinach i od razu notuje świetne wyniki. Lipiec u Książulo lepszy wyświetleniowo od kanału Zero, potężny wynik influencera. Przemek Pro z kolejną mocną wypowiedzią, tym razem zwrócił się do fanek. Na drugim froncie konfliktu Krzysztofa Stanowskiego z szalonym reporterem ponownie jest ciekawie, oczywiście mowa o Twitterze i kolejnych mocnych wpisach. Wczoraj na twitterowym koncie szalonego reportera pojawiło się nagranie, które powstało w wyniku wyciętych momentów trwającego osiemdziesiąt minut filmu Krzysztofa Stanowskiego na jego temat. Pozwólcie, że pierwszej części nagrania nie pokażę wam z głosem, ponieważ musiałbym cenzurować większość słów, biorąc pod uwagę ich częstotliwość. Możemy zobaczyć momenty, w których Krzysztof Stanowski zwracał się do szalonego reportera, używając wulgaryzmów. Dlaczego jednak szalony reporter to pociął, zmontował, a następnie opublikował na Twitterze? Po prostu wygląda na to, że chciał uderzyć w Krzysztofa Stanowskiego, przy okazji wplątując całą sprawę jego sponsorów. W opisie tego nagrania możemy przeczytać streszczenie filmu Krzysztofa Stanowskiego, krótkie, ale jest tam cała merytoryka, wszystkie argumenty i przesłanie, pokazuje wysoką kulturę, dziennikarski profesjonalizm i obiektywne podejście prowadzącego, z dedykacją dla K F C, X T B, Fuksiarz kropka p l, X kropka com, Rocket Jobs, S F D. To wasze loga towarzyszą wyzwiskom i hejtowaniu, które uprawia Stanowski. Rozumiem, że się pod tym podpisujecie.
To jest to, co on przekazuje non-stop swojej widowni. I dzieci patrzą, o, to jest kozak, to jest naprawdę kozak. Dobra, teraz lokowania. Jeśli już inwestujecie lub chcecie zacząć inwestować na giełdzie, to zajrzyjcie na stronę X T B. Proponuję wejść na rocket jobs kropka p l. Jeśli chodzi o S F D, to wszyscy wszystko już przecież wiedzą. Zapraszamy do K F S-aka. W sklepie X kropka com, w sklepie naszego stałego partnera.
No i Krzysztof Stanowski odniósł się do tej publikacji. Ha, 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 stały uczestnik konferencji freak fightowych spłakał się, że zgodnie z jego własnym hasłem ktoś mu kazał wypierać i jeszcze zaczął pisać do moich sponsorów. Napisz do pani prokurator jeszcze, a widzów niezmiennie zachęcam do korzystania z ofert naszych partnerów. Twitterowe wymiany zdań pomiędzy Krzysztofem Stanowskim a szalonym reporterem przynajmniej mi na razie się nie nudzą i dość często je tutaj wam przytaczam, żebyście sami nie musieli przeglądać Twittera. Natomiast kolejne odpowiedzi są o tyle ciekawe, że mogą potencjalnie rzucać jakieś nowe światło na przyszłe publikacje, no chyba że są to po prostu zwykłe zaczepki. Właśnie kolejna wymiana zdań jest zdecydowanie interesująca w perspektywie ich konfliktu. Reporter odpowiedział również pod samym wpisem Krzysztofa: spłaczesz się po filmie Pajacu, jak tam firma ze szwagrem, znalazłeś go? Stanowski w kontrze zamieścił taki wpis: nie, na razie szukam pewnego przemytnika z Krakowa. Co spotkało się z ponownym wywołaniem tematu spółki przez Szalonego. Szukaj szwagra, bo tam chyba z siedem lat żeście o sprawozdaniach zapomnieli. Kurwa gang Olsena, my ze szwagrem. Natomiast kolejna wypowiedź Krzysztofa Stanowskiego jest tym bardziej intrygująca, ponieważ jest rozwinięciem tematu przemytnika, który wcześniej w ogóle się raczej chyba nie pojawiał. Jak już mówiłem, teraz bardziej interesuje mnie przemyt papierosów z Ukrainy, przemyt alkoholu z Skandynawii oraz rozprowadzanie narkotyków w Polsce. Reporter za to opublikował nagranie podpisane: to znalazłeś, cieszę się, że zacząłeś grać w moją grę.
Ja już wracam. Jak stały przemytnik Zakupiłem flaszkę z Ukrainy. Chociaż Stanowski i tak pewnie powie, że przemycałem akurat wzbogacony uran. Pozdrawiam.
Szalony reporter nie jest obecnie sam, ponieważ Krzysztof Stanowski znalazł się również w publikacjach twitterowych Zbigniewa Stonogi. Szalony zapowiada wkrótce film na YouTubie, a czym bardziej temat nabiera rozpędu, to wzrasta szansa na kolejny materiał autorstwa właściciela kanału Zero. A pozostając dalej w temacie kanału Zero, Książulo w pojedynkę wykręcił lepszy wynik niż projekt Krzysztofa Stanowskiego. Pamiętajcie, prawie codziennie po godzinie szóstej macie tutaj na kanale takie treści. Jeśli zostawicie lajka oraz subskrypcję, zwiększycie szansę, że ponownie wyskoczę wam na stronie głównej. Prawie trzydzieści sześć i pół miliona wyświetleń. Tyle w samym lipcu zdobył jeden z najpopularniejszych polskich twórców. Automatycznie powstaje porównanie z kanałem Zero, który w ostatnich dniach poinformował o swoich zasięgach wynoszących trzydzieści pięć przecinek dwa miliona wyświetleń. Różnicą pomiędzy kanałami jest oczywiście tematyka, ale również koszty oraz ilość osób zaangażowanych w produkcję. Jak pojawiają się takie wielkie wyświetlenia, to pojawiają się również spekulacje, ile z takich wyświetleń mógłby potencjalnie ten Książulo zarobić. Ciężko tutaj porównywać bezpośrednio materiały Książula z tymi od Krzysztofa Stanowskiego, które w przypadku podobnych zasięgów miały wygenerować średnio pięćset siedemdziesiąt siedem tysięcy złotych miesięcznie. Filmy najpopularniejszego youtubera kulinarnego nie są jednak krótkie, zwykle trwają około dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Przy założeniu stawek, które często krążą w sieci jako taki obecny raczej minimalny wyznacznik w postaci dziesięć złotych za każdy tysiąc wyświetleń, to Książulo spokojnie zarobiłby ponad trzysta sześćdziesiąt tysięcy złotych. Oczywiście stawka u niego może być wyższa, co będzie dość znacząco zwiększać miesięczne przychody. Od wczoraj można zobaczyć film Buddy w internecie, ten, który był wcześniej w kinach i od razu generuje spore zainteresowanie. Fenomen Buddy jest raczej znany każdej osobie śledzącej aktywnie polski internet. Wszystkie inicjatywy związane z jego postacią wiążą się automatycznie z olbrzymim zainteresowaniem oraz sukcesem. Od wczoraj w ramach platformy streamingowej Prime Video można zobaczyć dostępny dotychczas jedynie na ekranach kin film Budda Dzieciak dziewięć osiem i pomimo dużego zainteresowania na etapie premiery kinowej, film stał się numerem jeden w Polsce na wspomnianej platformie.
Cześć mordeczki, słuchajcie, nagrywam do was z samego rana jeszcze takim zaspanym głosem, eee, no bo stało się coś, za co chciałbym wam podziękować. Ja zawsze mówiłem, że mam popapraną grupę odbiorców, ale w dwadzieścia cztery godziny, nawet niecałe, wbić top jeden na Amazon Prime to jest naprawdę gruby temat, no i chciałem przed tymi dwudziestoma czterema godzinami wam za to podziękować. Jesteście niesamowici, dziękuję wam pięknie, kocham was i macham wam i całuję was w czółko.
Przemek Pro z ciekawym instagramowym statementem w stronę swoich fanek. Przemek jest jedną z najbardziej aktywnych osób wśród członków ekipy. Dość często możemy zobaczyć na jego Twitterze przemyślenia oraz wnioski w tematach związanych najczęściej z byciem influencerem. Wczoraj natomiast tym razem na jego Instagramie pojawiło się nagranie, które nie do końca wiem jak interpretować. Z jednej strony mogłoby to być lekko żartobliwe, z drugiej może oczywiście być całkiem na poważnie.
Dziewczyny, kochane dziewczyny, słuchajcie. Naprawdę, jest tutaj was bardzo dużo. Jesteście w ogóle większością moich obserwatorów. I e, słuchajcie, powiem wam taką rzecz. Często piszecie mi w D M-ach, że zapraszacie mnie na kawkę, na spotkanie i tak dalej. Wydaje mi się, że W ten sposób zapraszając mnie, troszeczkę jakbyście, kurde, nie brały pod uwagę kartoni mojej ukochanej dziewczyny. Wydaje mi się, że nie byłaby ona zadowolona z tego powodu, że ja bym kawkował sobie w moim wolnym czasie z, z jedną z was. I powiem szczerze, że nie podoba mi się to. Chciałbym, żebyście, dziewczyny, szanowały moją kobietę i związek, w którym jestem, bo ja kocham Wikę nad życie i nie umawiam się z, z wami, z fankami. Kocham was, ale w inny sposób. Jak wiecie, to jest inna relacja.
Kulisy bycia influencerem. Dzięki wielkie za oglądanie, widzimy się jutro po godzinie szóstej tutaj na kanale. Miłego dnia, siema.